Jak na przykład dbasz teraz o ten związek? No bo wiemy, że tam jakiś czas temu były pewne zawirowania, teraz już jest dobrze, więc macie na przykład jakieś takie swoje rytuały, że wychodzicie gdzieś bez dzieci albo spędzacie czas razem.
Staramy się wychodzić bez dzieci raz na jakiś czas. Staramy się widywać ze znajomymi i z dziećmi, i bez dzieci. Na przykład mamy takie wspólne, dosyć regularne rytuały, że na przykład chodzimy na masaż razem, albo znajdujemy czas na jakąś wspólną aktywność fizyczną, wspólne wyjazdy. Jak kładziemy dzieci spać, to możemy sobie pooglądać wspólnie filmy czy seriale, bo bardzo to lubimy, albo kładziemy się obok siebie na kanapie i każdy z nas czyta książkę, ale gdzieś tam w tym jesteśmy razem, więc trzeba zadbać o taką wspólną codzienność, ale i takie rzeczy wychodzące poza tę codzienność i poza takie obowiązki, czyli żeby coś takiego specjalnego raz na jakiś czas robić wspólnie.
No właśnie, twoja starsza córeczka skończyła 5 lat? 5 lat, to już taki dosyć poważny wiek. Jakie to było dla ciebie 5 lat?
A, cudowne! Ja w ogóle uwielbiam być mamą i z jednej strony wydaje mi się, że już nie jestem sobie w stanie przypomnieć tego czasu i tego stanu umysłu, kiedy jej nie było, kiedy nie byłam mamą, bo to już jest integralna część mojego życia. A z drugiej strony wydaje mi się, że to było dopiero co, że przecież ja dopiero co ją urodziłam, to już 5 lat minęło. Ale taki magiczny moment ostatnio przy okazji tych urodzin przeglądałam sobie zdjęcia z jej kolejnych urodzin i największa różnica chyba była między 2 a 3, że jak miała 2 latka, kończyła te 2 latka, to jeszcze była dzidzią, a jak miała 3 latka, to już była taką małą panienką, no a teraz to już jest w ogóle za chwilę chyba będzie nastolatką, już taką jest małą mądralą.
A ja tak chciałam się ciebie zapytać, bo kobiety są niezwykle silne, dajemy sobie ze wszystkim radę, ale na przykład twój ukochany także tak naprawdę opiekuje się dwójką dzieci razem z tobą.
Ja to się zawsze śmieję, jak ktoś mówi, mąż mi pomaga, albo jak facet mówi, pomagam swojej żonie, bo jaka to pomoc, jeżeli mamy związek i to w tej chwili w zasadzie, przynajmniej w obrębie moich znajomych, większość związków to są związki partnerskie, więc jeżeli jesteśmy partnerami w tej firmie, którą jest nasza rodzina, to jaka to jest pomoc? No to dzielimy się obowiązkami porówno, oboje pracujemy, oboje w jakimś tam sensie dbamy o dom. Nie znaczy, że musi być tak, że dzisiaj ja robię prania, jutro ty, tylko jakoś tam się dzielimy, co kto bardziej lubi, co komu zrobić wygodniej, raz ty, raz ja, czy jak jestem ja bardziej zajęta, to ty mnie odciążysz i odwrotnie. No ale trzeba się dzielić i to, drodzy panowie, nie jest żadna zasługa wielka, nie zasługujecie na, jak to się mówi, medal z ziemniaka, tylko po prostu, no jakby życie. Wszyscy mamy obowiązki i my, i wy.